To cztery dni obozu już jest, już są za nami, właściwie pięć, cztery i pół. Czuję już w nogach te kilka dni. Dzisiaj był dzień ulgowy, troszeczkę z musu, ponieważ miałem ból odcinka lędźwiowego, w związku z tym po porannym biegu dwunastokilometrowym postanowiłem odpuścić sobie popołudniowe zajęcia Core Stability i zastąpiłem je po prostu krótką sesją rozciągającą. No to już jest w nogach około stu kilometrów po pięciu dniach. Przede mną, przed nami jeszcze sporo dni i tymi siłami trzeba gospodarować. Mam nadzieję, że jutro się będę czuł lepiej, już teraz widzę poprawę. No i co? Jest ogólnie fajnie, jest... Organizm się chyba już zaaklimatyzował, jeśli chodzi tutaj o sprawy, powiedzmy, oddechowe. Walczymy dalej, no, walczymy dalej. W niedzielę bardzo ciężki trening, trzydzieści kilometrów, z czego ostatnie dziesięć to będzie w tempie wyścigu maratońskiego. Więc już o tej niedzieli myślę z dużym respektem. Za chwilę kolacja, czas na regenerację. No i tyle. Jest dobrze, powinno być jeszcze lepiej.